Zaczynamy rysowanie siatki podstawowej. Pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, to wyznaczyć sobie linię talii. Nie traktujemy tej krawędzi papieru jako linii talii, ponieważ w pewnym momencie nasz wykrój będziemy podnosić o centymetr do góry. Dlatego musimy sobie zostawić tutaj zapas i w związku z tym narysuję linię, która będzie o 2 cm od góry. Zaznaczamy sobie w kilku miejscach te 2 cm. Oczywiście ja wiem, że mam tutaj fabryczny róg papieru i przyjmuję, że ten róg papieru rzeczywiście ma kąt prosty. Jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, przykładamy ekierkę i sprawdzamy, czy rzeczywiście ten kąt prosty nasz papier posiada. Ze względu na to, żeby nie uderzyć kamerzysty długą linijką, ja będę się posługiwała tutaj linijką troszeczkę krótszą, natomiast Wam sugeruję jednak wzięcie linijki dłuższej, listwy podłogowej, czy cokolwiek mamy, co ma troszeczkę więcej niż 50 cm. W przyszłości będzie to nasza linia talii. Następną linią, jaką musimy wyznaczyć, jest linia bioder. Z moich wyliczeń wynikało, że ma być ona o 22 cm poniżej talii, więc wyznaczam sobie następną linię 22 cm niżej. Zaznaczone 22 cm ponownie łączymy. Precyzja jest ważna. Jeżeli przy każdej z tych linii pomylimy się o 2 mm, to może to oznaczać, że cały wykrój będzie pomylony o milimetrów 8, 9, a to już jest centymetr. Mamy linię bioder. Ostatnia linia, jaką mamy, to linia długości spódnicy. Ja chcę, żeby moja spódnica miała 57 cm, więc od linii talii odmierzę sobie trzecią linię na długości 57 cm. Długość spódnicy oczywiście w 100% zależy od naszego widzimisię. Rysujemy trzecią i ostatnią linię poziomą. Mamy uciekające centymetry.
I znowu pilnujemy, żeby to, co robimy, rzeczywiście pokrywało się z punktami, które mamy zaznaczone. Linie poziome mamy. W tej chwili będziemy rysować linie pionowe. Linie pionowe, czyli miejsca szwu bocznego i środka przodu i tyłu. Środek tyłu znajduje się u nas tutaj i od razu sobie to napiszę, że to jest dla mnie środek tyłu. A to będzie połowa tyłu. Z moich wyliczeń wynikało, że szerokość tyłu ma mieć 27 cm. Zatem na moich liniach poziomych odmierzam sobie 27 cm. Na wszystkich trzech i na ostatniej. Łączymy. To będzie szew boczny. Ze względu na to, że będę go później rozcinać, na wszelki wypadek napiszę sobie po dwóch stronach linii. Środek przodu. Szerokość przodu ma mieć 29 cm, czyli do środka przodu od szwu bocznego odmierzam 29 cm. Znowu robię to na wszystkich trzech liniach. Oczywiście na wszelki wypadek dobrze by było sprawdzić, czy to, co pojawia nam się tutaj, ma kąty proste. Łączymy i piszemy sobie, że to jest nasz środek przodu, a ta część to będzie 1/2 przodu. Tym sposobem mamy skończone rysowanie siatki podstawowej.